Panie profesorze, bardzo proszę o podsumowanie trzeciego seminarium. Jakie najważniejsze wnioski płyną z tego wydarzenia?
No, czuję się wręcz usatysfakcjonowany, bo kilka lat temu dyskutowaliśmy, myśleliśmy o takim seminarium cyklicznie organizowanym i z uwagą obserwuję ten rozwój i stwierdzam, że jesteśmy coraz bliżej ponownego takiego wejścia w nowoczesną, podkreślam, nowoczesną prefabrykację, która absolutnie nie będzie się kojarzyć z niechlubną przeszłością lat 70. czy 80. Widać zaangażowanie już ludzi, jeżeli słyszy się choćby tutaj o trzech nowych liniach, które pozwalają produkować supernowoczesne prefabrykaty. Są młodzi ludzie, młodzi adepci architektury, którzy chcą zająć się tą technologią, tym materiałem. Są poważni architekci, którzy też dostrzegają walory tej technologii. To ja mam wrażenie, że jesteśmy na początku bardzo silnej tendencji wzrostowej w betonowej prefabrykacji i to takiej prefabrykacji, w której ludzie będą naprawdę chcieli mieszkać.